Pan Hilary po śląsku. Lŏto tyro pan Hilary, do dekla mu piere, bo kajś ten boroczek stary posioł swoje brele. Szuko w galotach, kabot ôbmacuje, ôbalił szczewiki, psinco znajduje.
Daj mi to. Czyli tak, biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary? To te dwie <laughs> zwrotki znam. Szuka w galotach, czyli w majtkach, tak?
Tu jeszcze.
Aha, bo kajś ten boroczek stary. Co znaczy boroczek?
Kajś.
Bo kajś, czyli gdzieś, tak?
No, gdzieś, no.
Gdzieś ten boroczek stary.
No.
Boroczek, nie mam pojęcia, co to jest.
No, taki staruszek, coś takiego można przetłumaczyć, nie?
Biedny taki. No, znaczy, no.
nie, że Kurde, no boroczek taki schorowany stary.
No biedny, bo zgubił okulary.
No dobra, niech tak będzie, nie?
Poszoł swe brele, swoje Brele, czyli poszoł, czyli zgubił, swoje to swoje, a brele to okulary.
brele. Tak jest.
Szuko w galotach, czyli szuka w majtkach.
Spodniach.
Okej. Kabot obmacuje. Obmacuje to wiadomo, kabot to będzie może...
No.
Tak?
No, że marynarka, nie?
No, marynarka, proste. Obalił szczewiki, czyli buty, tak?
Mhm.
Psinco znajduje. Psinco, czyli nic, tak?
Tak jest.
Znajduje to znajduje.
Bajzel w szranku i w byfyju, a już leci do antryju. Kurde woło, kurde bele, ktoś mi rōbnōł moje brele.
No to tak. Bajzel w szranku, czyli bałagan w mieszkaniu?
Nie.
W szafie?
W szafie.
I w bifyju, czyli to będzie też coś podobnego pewnie do szafy.
Taki kredens kuchenny, coś takiego,
Taki kredensik, no, kredensik. A już leci do antryju, czyli a już, no, leci, to wiadomo, do antryju, czyli do antryju jakiegoś, Jakaś rodzina, coś?
No, z czym ci się kojarzy? <laughs> Nie, nie.
Jakiś stryj? Do antryju, czyli leci do jakiegoś sklepu?
Przedpokoju.
No. Okej. Kurde woło, czyli to akurat normalne.
No tak.
Kurde bele, ktoś mi ukradł moje okulary. No.
Tak jest, brawo. Przewraco leżanka i pod nią filuje. Borok sie wnerwił, gnatōw już niy czuje. Szuko w kafloku, kopie w kredensie. Glaca spocono, cały sie trzynsie.
Nie no, to będzie w miarę proste, no. Przewraca leżanka, czyli łóżko przewrócił, no i tam szuka pod tym łóżkiem.
Dobrze.
Borok, no to ten dziadziuszek taki, no staruszek.
Nie.
Nie?
No dobrze.
No ofiara losu, no.
No.
No,
No, ale to nie staruszek.
No biedaczek, no. Się zdenerwował. Gnatów, no to nóg już nie czuje. Nie?
No może też być, ale dosłownie są kości, nie? Że tak wiesz, stawów, takich rzeczy.
No. Szuka, no, w kafloku, no to było w marynarce?
Nie.
Nie. Jak nie? Jak nie? Ty kłamiesz coś.
Nie!
No jak nie?
Ziomek, Marynarka to było kabot.
A rzeczywiście, dobra.
No tu masz kaflok.
Płaszcz jakiś? Coś?
Nie.
Nie.
Nic, to nie jest ubranie, tak ci podpowiem.
Nie wiem.
No, kaflok to z czym się kojarzy? Dobrze powiedział.
Znaczy z kafelkami, no.
No dobra, ale to nie są kafelki.
Czy... <laughs> W piecu?
No dobrze ci mówię, no piec kaflowy taki, no.
Nie. W piecu? No dobra, no to w piecu kopię w kredensie, no to...
No co, no?
No co, no szuka w kredensie, no kopie, no.
No to powiedz, nie?
No to powiedziałem, no. Glaca, no to łysina już mu się tu spociła, cały się trzęsie, no.
Diabelskie brele w amen kaś wcięło. Za oknem już dawno blank się ściemnyło. Naroz do zdrzała zaglądo Hilary, aż mu przez pukiel przelozły ciary. Jedziesz.
No brele to będą okulary diabelskie.
A jeszcze jest diabelskie.
Nie wiem, no straszne jakieś.
<laughs> No dobra, no.
<laughs> Straszne okulary. Na amen gdzieś zniknęły.
Aha.
Za oknem już dawno blank. Co to? No ściemniło się. A blank, no to będzie...
Ale blank. Całkiem.
A, całkiem się ściemniło.
No, okej. Naroz do zdrzadła zaglądo Hilary.
Na raz.
<laughs> No, na raz, no.
<laughs> Na raz do żadła. No nie wiem, co to jest żadło.
Lustro.
O. Zagląda Hilary, aż mu przez pukę przelozły ciary, aż mu przez głowę <laughs> przeszły ciarki.
Przelozły. No. Ciary. Patrzy na kichol, po łebie się puko. Bo znajdły się jego brele, te co ich tak szukał. Czy to nie gańba, no powiedzcie sami. Mieć bryle na nosie, a szukać pod ryczkami.
No to tak. Patrzy na nos, po głowie się drapie.
Okej.
Po głowie się drapie?
No. Nie, puko.
Aha. No to po głowie się puka.
No, brawo.
<laughs> Bo znalazł okulary tych, co szukał.
Tak. Dokładnie.
Czy to nie ma gańba?
No.
Czy to takie afrykańskie? Co to jest gańba?
Gańba, no.
A hańba!
No brawo.
A, dobra. Czy to nie hańba?
<laughs> Afrykańskie.
<laughs> Czy to nie hańba? Powiedzcie sami, mieć okulary na nosie, a szukać...
No to jest pod ryczkami. No dawaj.
Co to jest? Pod ryczkami.
Z czym ci się ryczka kojarzy?
Nie wiem, to taki... Nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem.
Meble takie, no nie wiem, jakieś takie krzesła, takie rzeczy, no takie wiesz, ogólne.
Aha, czy to pod meblami?
No powiedzmy, pod meblami, no.
No, to nie brzmi w ogóle.
No to z tą Afryką żeś przegiął, nie?
<laughs>
<laughs>